Drodzy Państwo, jest sierpień, kolejna 77. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Chcę Wam opowiedzieć o miejscu, gdzie tych powstańców gromadzimy codziennie, ulicy Nowolipie. Dom Powstańców Warszawskich to Nowolipie 22. Wydawało się, że wreszcie trzeba trochę o tej ulicy i najbliższej okolicy tego domu opowiedzieć. Ulica Nowolipie i Nowolipki to są takie bliźniacze ulice. Nikt nie rozumie, dlaczego akurat taka podobna nazwa uliczek jednej i drugiej. A to się wzięło stąd, że ten teren został przekazany w darowiźnie zakonowi Brygidek, które naprawdę, naprawdę żyły w miejscowości Lipka koło Grójca. Kiedy dostały ten majątek, to się tu przeniosły i zaczęły pracę na Woli, a ta droga, przy której te wszystkie zabudowania klasztorne powstały, nazywano Nową Lipką, ale w końcu, żeby sobie nie łamać języka, to przyjęła się nazwa Nowolipie. A ponieważ jedno było blisko drugiego, to sąsiednia ulica, żeby jakoś odróżnić te adresy, to była właśnie Nowolipki. Ulica była od XVII wieku zamieszkiwana, zasiedlana, zagospodarowana przez Żydów. Skąd się to wzięło? To było zupełnie oddzielne miasto, które nie objęły te wszystkie ograniczenia dotyczące Warszawy, jeśli idzie o aktywność, o mieszkania, o w ogóle zajęcia na co dzień prowadzone przez Żydów, bo na terenie Starego Miasta obowiązywał zakaz takich działań, żeby nie tworzyć konkurencji do rzemieślników, do rozmaitych tam handlarzy, specjalistów i tak dalej żydowskich, których w tym celu z Warszawy wyrzucono z ulicy Żydowskiej. Tutaj znaleźli bardzo przychylny klimat i takie biedne budynki drewniane powstawały jak grzyby po deszczu na tej ulicy. Chociaż na początku tej ulicy były przecież zabudowania zakonne związane z religią katolicką, ale to nikomu nie przeszkadzało. Jest jeszcze jeden powód, dla którego chciałem Państwu trochę pogadać na temat tej ulicy, mianowicie to, że z tą ulicą są związani dwaj nasi lokatorzy, jeśli tak można powiedzieć, mieszkańcy tego domu i o nich będą fragmenty tej opowieści, bo w różnych czasach z tą ulicą byli związani. Jak ta ulica funkcjonowała? Funkcjonowała jak ulica, mała ulica w biednym żydowskim miasteczku.
Rodziny gnieździły się jedni na drugich, wszystkie podwórka były zajęte przez rozmaite sklepiki, składy, magazyny, były tu stajnie, były tu stodoły, znaczy tak naprawdę magazyny siana, bo cały transport i wszystko inne odbywało się przecież konno. Nie było też bruków bardzo długo. Ulica była błotnista, no jak to zwykle, biedna ulica w małym żydowskim miasteczku, chociaż to było krok od Warszawy. Mamy kapitalną okazję, żeby poczytać na ten temat. Mianowicie jednym z lokatorów, mieszkańców tej ulicy był Józef Hen, pisarz i znakomity znawca w ogóle i literatury, i obyczajów żydowskich, i stworzył książkę złożoną z opowieści o tej ulicy, o jego kolegach, o życiu. Nazywała się ta książka Nowolipie. Jest też, no możemy nawet Państwu pokazać tutaj okładkę, gdzie jest zdjęcie pana Hena już chyba w mundurze, bo on wrócił do Warszawy jako podporucznik Wojska Polskiego z armią Berlinga, ale u dołu jest cała gromada krewnych i znajomych pana Hena, tutaj elegancko ubranych i pozujących do zdjęcia. Co to była za rodzina? Rodzina była taka mieszana, bo ojciec Józefa Hena pochodził z biednej rodziny spod Radomia i mówiąc szczerze, oprócz tego, że miał wielki talent do pracy i do handlu, zajmował się jednakowoż zupełnie taką nietypową dla Żydów specjalnością, mianowicie był hydraulikiem. Zakładał we wszystkich nowych, zamożnych domach, biurach, pałacach, jeśli takie tam w okolicy były, po prostu instalacje hydrauliczne. Proszę sobie wyobrazić, jak dokuczały temu Józefowi Henowi dzieciaki, ponieważ kojarzył się oczywiście fach jego taty z zajmowaniem się ustępami. No i to trudno się było z tego wyzwolić, ale młody człowiek jakoś sobie z tym dawał rady. Główny kłopot inny był taki, że większość starszych ludzi, którzy się tam wprowadzili w XIX wieku, to byli bardzo biedni i niedouczeni Żydzi, w odróżnieniu od tych Żydów, którzy mieszkali w innych miejscach w Warszawie, na przykład na Pradze. I ojciec Józefa Hena był analfabetą. Analfabetą, który musiał prowadzić interesy. Jako hydraulik musiał kupować rury, cynę, rozmaite materiały, ceramikę. To wszystko wymagało jakichś pisanin, przygotowania ofert i tak dalej.
A on musiał się wykręcić krótkowzrocznością i tym, że żona się na wszystkim zna i że ona przeczyta i ona to wszystko podpisze. Jeśli idzie o interesy, to jeszcze dałoby to jakoś rady wytrzymać, ale obyczaje żydowskie sprowadzały się w tych okolicach do tego, że trzeba było wylicytować możliwość w sobotę przeczytania kawałka Tory w domu modlitwy. I taki był obyczaj, kto najwięcej wyłożył na potrzeby tego domu modlitwy, czy na potrzeby biednych, okazje były różne, miał prawo do przeczytania fragmentu Tory, która była zresztą napisana po hebrajsku, więc nie był to popularny język nawet dla wykształconych Żydów. A ten po prostu był analfabetą, więc jak się wykręcić, żeby nie musieć czytać? Ano, musiał startować do licytacji, a potem szybko uciekał w pilnych sprawach do domu i zostawiał na szczęście sprawę tym ambitnym, którzy chcieli się pokazać i czytali za niego. Chcę przy tej okazji powiedzieć, żeby się już nie skupić na jednej rodzinie, o niezwykle takim charakterystycznym dla tego miejsca i dla tej społeczności zawodzie. To był mediator, społeczny mediator, ponieważ tam było mnóstwo rozmaitych interesów, małe szwalnie, ale też szewcy, którzy całymi ulicami tłukli w zelówki butów, których naprawiali setki. Z całego miasta zresztą tam się przychodziło, żeby te buty obstalować. I było mnóstwo problemów z rozliczaniem się, z płatnościami, z opóźnieniem jakichś rachunków i tak dalej. I ktoś musiał te sprawy rozstrzygać. I ojciec pana Hena miał taką opinię, że on jest uczciwy i potrafi to robić. Jak to się odbywało? Najpierw pan Hen zapraszał na herbatę, która była przygotowana przez żonę do siebie, do mieszkania na ulicy Nowolipie, obie zwaśnione strony. I zawierano pierwszą wstępną ugodę, taką mianowicie, że jeżeli coś tu zostanie postanowione, to nigdzie do żadnego sądu już uczestnicy tej mediacji nie pójdą. I odbywało się to tak, że jedna ze stron siedziała z mamą Józefa Hena w kuchni, gdzie była serwowana kolejna herbata. Ten delikwent się denerwował i pocił obficie, a z drugim zamykał się w sypialni pan mediator i siedział z nim tak długo, aż wyszedł sam spocony z tym drugim człowiekiem, który w tym czasie miał przygotowaną herbatę, a zamykał się w tej sypialni z tym, który się dotychczas niecierpliwił w kuchni. I takie ruchy odbywało się kilkakrotnie, ale jak już doszło do tego, że obaj trafili do tej kuchni, to ojciec pana Hena wygłaszał sentencję, z której wynikało, że się dogadano i że będzie tak, tak i tak.
Oczywiście ten wyrok nikogo nie zadowalał do końca, ale ponieważ założenie było takie, że jeżeli ludzie dobrowolnie się poddadzą takiej mediacji, to nie będą szukali dalszych awantur, to trzeba było przy kolejnej szklance herbaty podać sobie rękę i się pożegnać, chociaż wszyscy za progiem narzekali, na czym świat stoi, na pecha i na niesprawiedliwość tego rodzaju sądu. Ale proszę sobie wyobrazić, jaki to był autorytet. W sądach takie sprawy by trwały latami, a tutaj jeden niepiśmienny człowiek z Nowolipia potrafił godzić mnóstwo takich między sobą się spierających stron. Drugą ciekawą historią, którą bym chciał Państwu przybliżyć, a która była związana z Nowolipiem, to jest sprawa starania się o rękę młodych Żydówek. Nie miało to nic wspólnego z zalotami w klasycznym naszym tego słowa znaczeniu. Po prostu sprawę, jak to zwykle u Żydów bywało, powierzano fachowcom, swatom. Najczęściej inicjatorem takiego swatania byli ojcowie córek, które wchodziły w lata i chodziło o to, żeby wreszcie wypchnąć z domu. To były rodziny niezwykle wielodzietne, więc kłopot był duży, bo trzeba było przygotować ofertę wstępną, to znaczy propozycję posagu. I po takich wstępnych negocjacjach, po wynalezieniu kandydata, który się na to godził, na ogół jeśli córka była bogata, to była brzydka i dlatego trzeba było znaleźć ambitnego chłopaka, który był biedny, ale mógł korzystać z posagu. To ojcowie córek, nie w ciemię bici, znający życie, przygotowali szczegółowy projekt takiego protokołu, takiej intercyzy, która opisywała rzeczy, o których nawet nie mamy pojęcia, że można spisywać takie sprawy. Po pierwsze, że codziennie rano mąż powinien witać żonę pocałunkiem. To jeszcze pół biedy. Ale oprócz tego była ewidentnie spisana częstotliwość uścisków miłosnych, którą sobie nawzajem te obie strony świadczyły. Ile razy tygodniowo dochodzi do zbliżeń. Jeśli natomiast żona wyrazi chęć na dalsze tego rodzaju zabawy, to mąż w pokorze powinien się tego rodzaju żądaniu sprostać. Ten szczegółowy protokół zawierał też informacje o tym, co będzie na wypadek, gdyby, bo taka sytuacja w religii żydowskiej istniała, doszło do rozwodu. Ile trzeba zwrócić pannie po takim rozwodzie, jakie procenty trzeba naliczyć od posagu, które się tej pannie należą. I w ogóle chodzi też o takie daniny rzeczowe, jak na przykład pościel, bo wiadomo, że zanim doszło do rozwodu, ta pościel częściowo się zużywała, więc można było ustanowić sposób, w jaki się rekompensuje stratę wartości tej pościeli. Proszę sobie wyobrazić, jak proste było wtedy życie na tym Nowolipiu. W zasadzie, zanim ktoś się zdecydował na rozwód, musiał 5 razy pomyśleć, czy go na to stać. W związku z tym te rodziny były bardzo trwałe, chociaż zawarte trochę z przypadku, bo ci młodzi się, to była generalna zasada, po prostu nie znali wcześniej, albo znali tam okazjonalnie. Jak pannę doprowadzić do ślubu, żeby miała dobrą opinię, to była zupełnie oddzielna historia. Panny mogły chodzić na spotkania z chłopakami pod warunkiem, że wracały wcześniej do domu, tak żeby dozorca nie żądał dodatkowych opłat za udostępnienie klucza po godzinie 10 wieczorem. Ale tak naprawdę obyczajność nie dopuszczała, że panna w czasie randki mogła skorzystać z toalety. Proszę sobie wyobrazić, jaki to był bodziec, że jeżeli ktoś akurat nie był na to przygotowany albo nie miał przygotowanego pęcherza, to ostatnie sekundy randki odbywały się cwałem do domu, gdzie trzeba się było modlić, że akurat łazienka będzie wolna. Jak nie, tak opisuje ten pan Hen, to waliło się w drzwi już od progu, żeby wreszcie móc się dorwać do tej ubikacji. W ten sposób wytresowane dziewczyny musiały wiedzieć sporo o życiu, zanim zdecydowały się na związek z konkretnym człowiekiem i potem musiały odpowiadać za wychowanie dzieci, które były immanentną częścią takiego kontraktu małżeńskiego. Trzeba było mieć dzieci. Tych dzieci było co najmniej kilkoro, ale też kilkanaścioro. W przypadku tej ulicy, która miała jakiegoś takiego pecha albo atmosferę wyjątkową, na Nowolipiu na ogół się rodzili chłopcy. Gdzie znaleźć dziewczyny, które by były sposobne do małżeństwa i które miały posag taki, żeby temu chłopcu zapewnić start w karierze? Co to były za kariery w ogóle? W przypadku ojca pana Hena trzeba było mieć przygotowanie do fachu ślusarskiego, czyli jak on chodził naprawiać rozmaite łazienki, to jego syn czy jego tam kolejny członek rodziny musiał też praktykować jako hydraulik. Co się działo? Otóż każdy młody człowiek osaczony przez te zobowiązania ojca i przez jego dyscyplinę starał się jak najszybciej wyrwać na własne. Doszło do tego, że synowie ojca pana Hena pracujący w fachu hydraulika strajkowali przeciwko ojcu o podwyżkę zarobków. To jest możliwe tylko, jak myślę, w prawdziwie demokratycznej żydowskiej rodzinie, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby tutaj w naszych okolicach na Pradze takie strajki ktokolwiek mógł ryzykować.
Ulica była zamieszkała, jak powiedziałem, przez biednych na ogół rzemieślników. Cała branża, która tam funkcjonowała i kwitła, to były reparacje rozmaite. Reperacje, gdzie reparacje? Reperacje. Reperowało się tu wszystko, skracało się spodnie, dopasowywało sukienki, które były kupowane od pośredników, którzy takie sukienki jako szmaty zbierali w bogatszych tam miejscach miasta. Co ciekawe, główną klientelą stałą to byli uczniowie. Uczniowie byli wtedy zobowiązani do noszenia mundurków, a ponieważ grywali w piłkę, to spodnie zwłaszcza strasznie nad tym cierpiały i dół spodni mankiety był kompletnie wystrzępiony. Żeby stworzyć z tego spodnie nadające się do chodzenia, no przecież nie można było tego obciąć, dlatego żeby były te spodnie jeszcze krótsze. Spodnie były z zampasami zresztą kłopot. Więc to było naprawdę artystyczne cerowanie, jeśli tak można powiedzieć, po to tylko, żeby chłopcy mogli jak należy chodzić do szkoły. Nie było żadnej koedukacji, proszę w ogóle nie mieć co do tego żadnych złudzeń. Dziewczyny, mimo tego, że często zajęcia się odbywały w jednym budynku z klasami męskimi, nie miały żadnego kontaktu na co dzień z osobnikami w swoim wieku płci przeciwnej. To powodowało, jak można się łatwo domyślić, wybuch, jak te dzieci już zaczęły dorastać, takich emocji i humorów, i nastrojów. I było na przykład obyczajem, że przez rodzeństwo wysyłało się liściki do chłopaka albo do dziewczyny, że się ją kocha albo że się jego kocha, co nie powodowało żadnych zobowiązań tak naprawdę, tylko było fragmentem literatury. Na drugi dzień od tej samej dziewczyny inny chłopak dostawał identyczny liścik, więc trudno było w ogóle wiedzieć, na co człowiek może liczyć, młody zwłaszcza w takiej sytuacji. Kolejną oddzielną historią to była sztuka kucharzenia i wyżywienia tej całej czeredy dzieci, które mieszkały, jeżeli sobie wyobrazicie kilkanaście osób gnieżdżących się w jednym pokoju, bo to tak naprawdę był pokój z kątem kuchennym, to jest całe gospodarstwo takiego Żyda. To utrzymanie takiej hałastry wymagało całodobowego zajmowania się tym i targowania się na tej zasadzie, że taka mama szła nad brzeg Wisły i od rybaków kupowała za grosze świeżą rybę. Przy czym broń Boże nie po to, żeby ugotować z niej zupę, tylko po to, żeby do handlarza rybą, który był w pobliżu na ulicy Nowolipie, tę rybę sprzedać i w zamian za to wziąć dwie ryby częściowo tylko świeże i z tego dopiero była szansa zrobienia posiłku dla najbliższej rodziny.
Już nie wspomnę o samej sztuce uczenia się. Oczywiście wszyscy mieli ambicje, żeby takie dzieci żydowskie były wykształcone, a w każdym razie, żeby umiały czytać i pisać. Ale szkoła, żeby miała uprawnienia do wydawania świadectw, które pozwalały zdawać do liceum, musiała też uczyć polskiego, rosyjskiego, matematyki, no wszystkich innych tych nieszczęsnych przedmiotów, które do dzisiaj męczą głowy młodych ludzi. I tutaj powstawał cały system korepetycji rekomendowanych przez nauczycieli korepetytorów, którzy w ten sposób pod koniec szkoły dorabiali na tych, którzy zaczynali edukację po to, żeby mogli przeżyć tę całą szkołę. Józef Hen był zupełnie wyjątkowym uczniem, dlatego że on miał talent do wymyślania rozmaitych opowieści i miał ambicje, żeby to umieszczać w lokalnych pisemkach. Każda szkoła wydawała, tych szkół było tam 4 w okolicy, takie z programem szkoły podstawowej, gimnazjalnej. I w tych pisemkach on próbował umieścić pod pseudonimami rozmaite swoje opowiadania. I proszę sobie wyobrazić, że nawet wymyślił cały turniej tenisa, którego zasady poznał czytając wydłubane w jakimś antykwariacie za grosze obszarpane egzemplarze przeglądu sportowego. Napisał całą powieść, która, żeby miała sens i była dramatyczna, zakładała, że mecz tenisa toczy się między chłopakiem a dziewczyną. No sobie łatwo wyobrazić, że wszystkie porywy uczuć były związane z wynikami gry. I w końcu do finału doszło do tego, że chłopak przegrywał z dziewczyną, co skutkowało szczęśliwym zakończeniem, ale kompletnie nie miało się nijak do rzeczywistości. I ten egzemplarz tego opowiadania, pierwszego, ambitnego, dostał się w ręce Igora Newerlego, który akurat na tym terenie był takim redaktorem odpowiedzialnym. I właśnie on przyłapał tego nieszczęśnika Hena na tym, że on kompletnie nigdy nie widział meczu tenisa, ale wymyślił go od początku do końca. A tak już potem trwało. On się doskonale wykształcił, wyćwiczył w takich krótkich opowiadaniach, a prawdziwą nagrodę dostał za to, że opisał zachowanie swojej starszej siostry, która była już panną i po prostu randkowała, chodziła na rozmaite spotkania czy bale szkolne i to, w jaki sposób wychodziła z domu, zastanawiając się, na kogo zwrócić uwagę i konsultowała to z siostrą, który chłopak jest jaki, to wszystko zostało opisane i Hen dostał pierwszą prawdziwą nagrodę za swoją działalność literacką. Jego koledzy na ogół byli sportowcami, bo biedne rodziny, które nie miały ojca zamożnego i działającego na niwie rzemiosła, więc mogły dorobić tylko w tym, że robili to samo, co rodzice, a na dodatek mogli się wyżywać w sporcie. I takim podstawowym sportem była piłka nożna, bo główną rzeczą skąd wziąć piłkę. O boiskach w ogóle nie było mowy.
I to, jak ktoś grał w tę piłkę, stanowiło podstawę poważania w okolicy, ale trzeba było po prostu na granicy samobójstwa rzucać się, jeśli się było bramkarzem, pod nogi tych, którzy taką szmacianką pomiędzy drzewa, dryblując, strzelali gola. To wszystko powodowało, że to życie tej młodzieży nie miało żadnych ograniczeń, że tak powiem, religijno-rasowych, bo grali z sobą chłopcy z ulicy i z rodzin żydowskich, ale ci, którzy na przykład na rogu Nowolipia i Smoczej, jak na przykład nasz kolega Zbyszek Dab, po prostu byli tylko jedną z konkurencyjnych drużyn albo uczestnikami tej samej drużyny. Zbyszek Dab, który to wszystko opowiada pięknie, mówił o tym, że jego sąsiedzi sprawowali święta religijne, zwłaszcza święto Kuczek, co spowodowało, że wzdłuż ulicy i wewnątrz podwórek powstawały szałasy przykryte brzeziną albo innymi gałęziami i tam, upamiętniając wyjście Żydów z Egiptu, rodziny żydowskie musiały spożywać posiłki na świeżym powietrzu niejako. To, że polscy czy katolicy sąsiedzi zakłócali im to nabożeństwo, było zrozumiałe samo przez się. Z wysokich pięter zrzucano na przykład garnek z popiołem pomiędzy te kuczki, obsypując tym popiołem wszystkich tych, którzy się zabierali za jedzenie. Krzyku było co niemiara, ale na ogół Żydzi wiedzieli, że to są synowie albo córki ich przyszłych albo na aktualnych klientów, jeśli prowadzili handel. W związku z tym nie było wielkich sporów ani kłótni. Codziennie ta ulica budziła się bardzo wcześnie rano po to, żeby grosz do grosza ciułać na tych drobnych interesach. Faktem jest, że takich szewców, jak byli na ulicy Nowolipie, nie było w całej Warszawie. Oni najbardziej zdarte buty młodych ludzi, którzy grali w piłkę, potrafili doprowadzić do świetności. Można było iść do szkoły w wyglancowanych pięknie butach. Ulica Nowolipie wzięła, jeśli tak można powiedzieć, czynny udział w powstaniu w getcie. Zakończone klęską powstania w 1943 roku walki spowodowały specjalnym rozkazem Hitlera kompletne zniszczenie tego obszaru. Został w pobliżu jedyny budynek stojący, mianowicie kościół, który stoi do dzisiaj na ulicy Nowolipki, świętego Augustyna, kościół gotycki. Ale po wojnie, kiedy na tym zwale gruzów trzeba było próbować zorganizować nowe życie, nie było pomysłu, w jaki sposób odbudować tę całą przestrzeń, no po prostu biorąc pod uwagę fakt, że w tych zwałach gruzów były setki, a może i tysiące zwłok ludzkich, których nikt nie mógł stamtąd wyciągnąć, bo też nie było na to sposobu.
Do tego celu zorganizowano specjalne brygady, jakby karne, robotnicze, których uczestnikiem był nasz gość stały domu, który powstał dla powstańców przy ulicy Nowolipie 22, Janusz Badura. On został po zakończeniu powstania warszawskiego po prostu z więzienia wysłany na odgruzowywanie gołymi rękami całych tutaj obszarów tego byłego getta, w tym właśnie ulicy Nowolipie. I nawet się teraz śmieje przy każdej okazji, wspominając ten czas, że tak mu przyszło w jego życiu, że zaczynał powojenne życie na ulicy Nowolipie 22, a teraz dożywa swoich lat, goszcząc codziennie na ulicy Nowolipie 22 w odbudowanym specjalnie i funkcjonującym od 3 lat w tym miejscu Domu Powstańców Warszawskich. Chciałbym Państwa przy okazji serdecznie do tego domu zaprosić, jeśli będziecie przychodzili, żeby zobaczyć po pierwsze samą ulicę, a po drugie naszych powstańców, którzy siedzą tam w tym domu po prostu jak u siebie na przyzbie, jeśli tak można powiedzieć. Śpiewają piosenki, słuchają rozmaitych opowieści, spotykają się z dziećmi i z mieszkańcami Warszawy. Ta lekcja historii, ciepła i przywiązania do tego terenu wraz z historią, jakże dramatyczną, to moim zdaniem jest dobry cel wyprawy na ulicy Nowolipie.